Okay, więc witamy kochani w drugim filmie. Wcześniej zwiedzaliśmy tamten statek, czyli O R P Fala. Teraz przyszedł czas na O R P Władysławowo. Zaczynamy od tyłu. Jesteśmy już na statku i zaczynamy. Też będziemy wchodzić gdzie się da.
Zamknięte to nie zejdziesz.
Nie, tu jest zamknięte, no niestety, gdzie jest zamknięte, to wiadomo.
Wyjście ewakuacyjne tu było.
Było. To wchodzimy dalej. <laughs> Dobra, tu będziemy tędy wychodzić, ale tu zaczniemy sobie. W środku weszliśmy.
Duszę zaraz.
Dobra. Tu się zacznie schodzenie na dół. Tam zejdziemy zaraz na dół. Schodzimy tam. Tu jest nasz cel zejścia na dół. Schodzimy.
Gdzie jesteś?
Tu jestem.
Zlazłeś tam?
No zlazłem.
Ja nie chcę. Tam jest
<laughs> Dobra, teraz my sobie przejdźmy się tutaj.
tego smrodu.
Jesteśmy na samym dole.
No i co? Maszyny, tam jest te. Y, czym kierowali?
Zejdź, mamo, nie pożałujesz.
Nie, nie idę.
Dobra, to zostań na górze.
Nie chcę, widzę.
Ja sobie... My jesteśmy koneserzy, więc my wszędzie schodzimy, gdzie się da. Jesteśmy na samym dole statku, czyli pod na jego, na jego silnikach. Tu mamy specyficzny zapach, ale nic nam nie szkodzi.
Chodzenie po schodach wyłącznie, Kacper, twarzą do, do schodów, tyłem.
A ja, scho- a ja, a ja przodem zszedłem.
To źle, bo jest napisana kartka.
Tam. O.
Jak byk napisana.
O.
Że tyłem się schodzi.
Fajnie.
Ja nie, ja już idę z góry.
<laughs> Ale tam dalej jest przejście jeszcze.
Jest tak bardzo już śmierdzi, że
Dobra, my tu już jesteśmy, tu aż w kotłowni jesteśmy, po prostu jesteśmy na samym dole. Czy nie wiem, czy na samym dole, ale jesteśmy. E, inni odpadli tutaj, żeby wejść. Ja tu akurat szedłem, bo jak to się mówi, ja jestem koneser. I ja tu wchodzę w te miejsca nieznane też. Te miejsca, które są trudne do wejścia. I właśnie tu chciałem wam to pokazać. Jak to wszystko sobie tu wygląda. Tam, żeby się dostać, to będą pewne osobne schody, bo są. Dobra. Teraz wchodzimy z powrotem na górę.
Nie, nie, nigdy nie schodzę.
Dobra, jesteśmy. Tu mamy co? Wyjście na coś. Na powietrze. Wow. Tu wam pokażę tego, czego... Ja jak chcę nagrać wam filmik, to ja chcę wam pokazać wszystko tutaj. Ja lubię bardzo takie rzeczy zwiedzać. I chcę wam pokazać tu wszystko na O R P Władysław, Władysławowo.
Widzisz, po schodach. Wyłącznie tyłem, twarzą do schodów.
Dobrze. Dobrze. No tu już mam wyjście. Tam jest dalsza część statku, a my mamy tu. Tylko tu chcę wam pokazać, tu w tym filmiku to chodzi, żeby wam tu wszystko pokazać. Gdzie ludzie, nawet wejść tam, gdzie ludzie nie wchodzą, gdzie się boją na przykład wejść, się trochę boją, bo wiadomo, każdy, każdy jest człowiekiem, każdy może się czegoś bać. A ja akurat chcę, chcę wejść wszędzie. Zaraz wyjdziemy sobie tam, czyli do tamtego, to wam zrobię. Sobie wejdziemy tam. Tam sobie zaraz wejdziemy. Więc znajdujemy się na maszynowni. Ja zaraz dojdę, spokojnie. Ja idę swoim tempem. I schodzimy sobie właśnie tu. Tu musimy zejść obowiązkowo. To więc schodzimy, widzimy się na dole. No i kochani, ja zszedłem już, tym razem tyłem spróbowałem zejść. O, tu się nam trochę to... Zszedłem, to właśnie stąd widać. Stamtąd widać, tam gdzie byliśmy na... Przed chwilą, kilka chwil wcześniej. Teraz pokażę wam całą tu kotłownię. Tu, tu wiadomo, jak można wejść, to my wchodzimy. Tu ludzie walą. Tu ludzie walą. Bo idą nad nami. Możemy sobie na tędy wejść, chyba. Potem dalej przyszedł, co jest, potem dalej jest coś więcej, ale chyba nie możemy tam dalej przejść. To wystarczy, co my mamy tu. Więc my musimy wystarczyć, co mamy tu. Chociażbym dalej tam przeszedł, na pewno. Ła. Zablokowałem gdzieś. Dobra. To jakby co, to widzimy się już na górze, bo tu nic więcej nie zobaczymy, więc widzimy się potem na górze. A jeszcze jedna uwaga, postanowiłem jednak przejść, co nie, bo to się mówi, człowiek może się bać, ale tu akurat chciałem was tu zabrać akurat tutaj. Jeszcze tu was zabrać, zobaczyć, tam przejścia nie ma, nie ma. Nie ma przejścia, więc sobie przejdziemy naokoło i widzimy się z powrotem na górze. Jest na górze, na, znaczy na górze nie widać, niestety nic nie zobaczycie, bo na górze w sumie nic nie ma, ale taka ścianka. Tylko to, to więc widzimy się ostatecznie już na górze. Już ostatecznie widzimy się na górze.
Jak zwiedzanie mamy.
Taśko, pojď.
Tu jest.
Tak jdete nahoru už? Nahoru.
Co dźwięki są? A tu mamy taką kamerę. O, dwa przejścia.
Tady ještě jeden vlez dolů pak.
Schodzimy. Schodzimy.
Jdete už?
Tu jestem.
<laughs> Jesteś?
O, tu jeszcze niżej można zejść. Zejdziemy właśnie.
Daj spokój.
Mam ochotę. To schodzimy. Tu i tu.
To jest kadłub.
Dobra, zeszliśmy sobie już na dół tymi schodkami. I tu w sumie mamy jakieś sterowniki. Tu jakiś pokoik jeden. Tu następna toaletka. I tu mamy jakiś sterownik. Dobra. I tu tylko krótko. To jest urządzenie elektryczne. Dobra. Natomiast teraz więc widzimy się już na górę i potem schodzimy pod drugie to przejście. Tu widzimy się na dole. Teraz schodzimy sobie tu. Zeszliśmy sobie na dół tym przejściem. Teraz sobie możemy tak pozwiedzać trochę. Tu akurat, dobrze, że tu akurat nie ma nikogo, to nie przeszkadzamy w sumie. Czekaj, tu mamy jakieś dwa fotele, jakieś krzesła, kolejne łóżka. Będę tak szybciutko, co nie? Żeby tu jak... Co tu komuś, komórka komuś dzwoni. Dobra, to idziemy dalej. Dobra. Aha, tu telewizorek jest. Można sobie coś obejrzeć. Coś sobie zjeść pewnie. Tu mam takie coś. Jakiś telewizorek. Jakby muzyka się jako prawa autorskie, to przepraszam.
Dobra, wchodzimy, wchodzimy tędy. Tu jest znów toaleta. A i tam jest już powietrze. Czyli zejście. Tu mamy to. Więc my tutaj w sumie wszystko zwiedziliśmy, o tu moja twarzyczka. W sumie wszystko zwiedziliśmy, teraz, zabier- teraz widzimy się już z powrotem na górze. Dobra, już wyszliśmy na kadłub. Jesteśmy na kadłubie. Uh, patrz, woda na...
No i na zewnątrz jest, są trzy takie te.
Aha. Tu, tu byłem właśnie, o tu. Czy kibel, tutaj toaleta była zamknięta.
Ale tędy się... No i tu masz takie te, jak mówię, takie raz, dwa, trzy.
No i cały statek.
Stoi.
O.
Masz te pito.
Już.
Już gumę.
Dobra, to więc tutaj się nasza podróż kończy. Dwa statki zwiedzone. Dwa filmy będą. Jeden zwiedzony, drugi zwiedzony. Jeśli idziemy sobie już tym zejściem. No i dziękujemy za uwagę. I do zobaczenia następnym razem przy takich dużych, przy dużym zwiedzaniu. Pozdrawiam.